Jedna myśl z Twojego rozdziału, którą powinien znać każdy handlowiec.
Sprzedaż jest fascynująca i zawsze była i będzie.
Nie bać się i szukać wiedzy w praktyce. Czyli nie tylko tej teoretycznej, którą możemy znaleźć w nagraniach czy w książkach, ale szukać swojej drogi właśnie poprzez pracę w terenie.
Nie można improwizować. Trzeba konkretnie planować swój dzień, swoje zadania, wyznaczać swoje cele i rzetelnie się ich trzymać.
Nie trzeba wszystkiego robić samemu. Warto otaczać się ludźmi, którzy są lepsi od nas w różnych dziedzinach, bo w zespole tkwi siła i zyskuje ten, który działa wspólnie z innymi.
Z każdego interesu obie strony muszą wyjść zadowolone, chyba że są trzy strony, wtedy trzy strony muszą być zadowolone.
Mój rozdział, który mówi o tym, że jesteśmy egoistami, jest przewrotny, ale mówi o tym właśnie, żeby pamiętać, co dla człowieka jest najważniejsze, bo zawsze o tym myśli w pierwszej kolejności. To może znaczyć coś dobrego, wcale nie coś złego.
Możesz mieć najlepszy produkt, ale jeśli w twoim tonie głosu nie ma empatii, nie ma uważności na klienta, to on przestaje słuchać.
Komputer na plaży czy dmuchany flaming? Wybór tego priorytetu należy do ciebie. Nie zapomnij o work-life balance.